A co się tutaj dzieje?
Wiesz co, jestem na stronie Letyshops, dzięki któremu dostaję cashback przy robionych zakupach i sprawdzam, ile mi się uzbierało już.
Ile?
No i przez ostatnie 2 miesiące, a nie mieszkam w Polsce, także też wtedy nie zamawiam, 11 zł i 16 groszy za robienie tak naprawdę niczego.
Girl.
Proszę bardzo, Letyshops, strona tytułowa. Tutaj jest, proszę bardzo, dowód 11 zł 16 groszy. Letyshops współpracuje z ponad 3000 miejsc w internecie, gdzie możecie płacić. Widzicie moje zamówienia Publio, czyli książki, Allegro, dużo Allegro, ale poza tym na przykład jeszcze Empik, MediaMarkt, także naprawdę jest z czego wybierać. Najprościej zainstalować sobie rozszerzenie do przeglądarki Letyshops. O, tutaj widać. Po klikaniu widzimy swoje saldo. Widzimy, o proszę bardzo, jakie sklepy odwiedziłem, ale widzicie AliExpress, Booking, tu macie wypis oraz to, ile dostajecie cashbacku z każdego zamówienia. Pokażę Wam, jak to działa. Wchodzimy na stronę na przykład Allegro, klikamy w dowolną ofertę. Oczywiście nie w dowolną, róbcie, wiecie, zakupy takie jak chcecie, a nie w jakikolwiek. I tutaj macie, wyświetla Wam już rozszerzenie Allegro zwrot gotówki do 1,45%. Aktywujemy zwrot gotówki. Proszę bardzo, zwrot gotówki został aktywowany. Płacimy w sklepie, a później kaska ląduje na koncie Letyshops i właśnie u Was. W opisie znajdziecie linki, dzięki którym możecie się szybko zarejestrować w Letyshops. I jakby, wiecie, 12 zł prawie piechotą nie chodzi. Dzień dobry, boróweczki.
Cześć wszystkim.
Witamy Was w Vogule Śmieszkuje, Reaguje.
Tak.
I skoro już jesteśmy tutaj w tak pięknych <laughs> okolicznościach przyrody, chcielibyśmy jakby ustosunkować się.
<laughs> Zmywarce.
Niedawno na Twitterze była no, taka inba na polskim Twitterze, coś nowego, dotycząca tego, jak działa zmywarka i czy my po prostu w walce o jakieś, wiecie, różne prawa człowieka nie zapominamy po prostu o tym, że to jest takie prawo człowieka, żeby wiedzieć, jak działa zmywarka. Zwłaszcza, że zauważcie, nie ma w zmywarkach okienka, jak w pralkach.
Dlaczego?
Nie wiem, to jest bez sensu. Ale, znaczy ponoć są jakieś wytłumaczenia, ale do nich przejdziemy później. Wiecie, nie wiadomo, a skąd wiesz, co jest w lodówce, skoro jest zamknięta i jest tam ciemno? Jakby wiecie, o co chodzi. Myślę, że tym też się możemy kiedyś zająć. Ale póki co jesteśmy przy Zmywarce, już mnie wybiłeś. W tej dyskusji pojawiło się wideo, które w ciągu 2 lat ma prawie 9 milionów <laughs> wyświetleń i jest tytuł 4K Inside a Dishwasher.
Brzmi super.
Brzmi bardzo dobrze, dowiemy się. To będzie, myślę, że bardzo mocne 8 minut. Aha. Jezu, ale... Aha, bo ta kamerka ma takie światło. Zastanawiam się...
Kamerka w siatce?
W siatce była? Tak? Nie widziałem.
<laughs> Nie wiem, chyba tak.
Tak? To jest jakiś sposób za go?
Tak, jak włożysz do siatki, to nic się nie stanie. Cześć, mysza. Ja co myślisz o zestawie?
Czyli jak włożę myszę do siatki, to nic się nie stanie.
<laughs>
<laughs> Tak? <laughs> To chcesz powiedzieć?
Nie.
<laughs>
Co myślisz o zestawie?
Co mysza, a co?
Myślisz o zestawie.
To jest straszne. Przepraszam bardzo. Jakby ci ludzie mogą być naprawdę fantastyczni. Kimkolwiek jesteście. Pozdrawiam was.
Oj, dobra, no wiesz, to jest tam, mi przeszkadza na pewno kubki, ich wielkość, bo są strasznie malutkie.
Nie te kubki. Ale może to jest dla dzieci zestawa. Nie pomyślałeś o tym?
O Boże, albo dla lalek.
Albo dla lalek to tak wygląda.
<laughs>
Ale jest tutaj ketchup.
No właśnie, bolognese mogło być. Ja myślę, że był makaron.
Albo krew lalek.
Nie, to mi wygląda na jakiś bolognese.
Makaron, tak, w sosie pomidorowym.
Spaghetti. Mhm. Jakiś fix. Ewidentnie był tu grany.
Myślisz, że aż fiksem polecieli?
No i było trochę zaschnięte.
O Boże, trochę fiksem. Tak, trochę było zaschnięte.
Bo jakby by zeszło łatwiej.
Tak, to prawda. Ale widzisz, jak tam jest ten talerz położony?
Tam, widzę.
Nie kładziesz tak talerza w zmywarce.
Jak? Odwrotnie?
No, raczej się stawia pionowo.
O Boże, ten talerz! Nie zauważyłem go wcześniej.
Ten talerz, prawy dolny róg.
Kto wkłada tak talerze?
Nie wiem.
Jakaś osoba, która jest niespełna rozumu.
Albo jest kotkiem po prostu. Myślę, że kotki mogą.
Nie, kotki nie stawiają zmywarek, mają od tego ludzi.
No, naprawdę.
Dobra, a to na dole te takie psikacze. Takie fontanny.
No, widzę je.
Dziwne.
Wirek.
Dziwne to jest. Trochę mi się kojarzy z tym Edwardem Nożycorękim.
Znaczy ja trochę wierzę w to, że zmywarki całe się napełniają wodą i po prostu wiruje to wszystko jak w pralce.
No ja zawsze myślałem, że tak będzie, a to nie będzie tak na odpływie.
Ale, no właśnie nie wiem, ale wydaje mi się, że czytałem gdzieś komentarze, że nie, to nieprawda, tam wirki są.
A zobacz. Czyli, że cały czas ta woda wylatuje.
No nie wiem, no czytałem takie komentarze, ale to nie były jakby badania naukowe, więc nie wiem, czy ktoś takie przeprowadził.
No i nie jesteś zmywarkologiem. Ja też nie.
Nie jestem, muszę przyznać, że nie jestem zmywarkologiem, teraz mam pierwszą w życiu zmywarkę i tak, ja jestem nią naprawdę i codziennie się nią zajmuję.
I jesteś nią zafascynowana. Mam z głowy.
Zmywam, ale też czyszczę zmywarkę specjalnymi urządzeniami.
No kupiłem ci fajne jakieś rzeczy.
Tak, ja już tutaj czytałem wszystko, sobie tłumaczyłem, jakieś słowa hiszpańskie nie znałem.
No. No.
Także przyznam szczerze, że Ja chyba będę magisterkę z tego robił.
Dzieje się. Kryzys wieku średniego i inni samochody, drudzy zmywarki.
Spoko. Mniejsza, poręczniejsza.
Przydatne.
Łatwiej się przytula.
<laughs> Dobra, zobacz, ten pierwszy talerz to już jest właściwie prawie czysty chyba.
Nie, ma jeszcze żółty osad glutaminianu sodu.
Ale no dobra, prawie, no prawie. Dzieje się.
Nie no, dzieje się na maksa. Jest to takie wirki. Kiedyś byłem na takim basenie i były takie wirki. Ale to nie było przyjemne, wbrew pozorom.
No. Na czym?
Na basenie.
I takie wirki były.
Tak.
To był chyba jakiś park wodny. Gdzie był na basenie coś takiego?
I były jakieś taki Unia wybudowała, wiesz, kiedyś. No, w Pruszkowie.
Co ty gadasz?
Tak, i były takie. Ale to nie było przyjemne. To było w plecki i to nie było przyjemne.
To powinieneś pozwać ich.
Bo to były takie, pod wysokim ciśnieniem jest ta woda po prostu. I to takie bolące, wiesz, na plecki było.
No, mogło ślad zostawić.
No. Na dole jeszcze zostało trochę glutaminianu, widzę. Widzisz?
I tak, jest coś takiego, albo jakieś masełko, nie wiem, co ty.
O Jezu, może być to masełko.
Albo ser, może tu tak się przywarł.
A, ser. Zaschnie ser.
Ser tak lubi czasami.
No.
Co Jezu.
Najpierw go rozpuścisz, a później jak zaschnie, to naprawdę jest przypał.
Tak. Dlatego najlepiej zjeść cały.
Tak.
Nie zostawiać ani kropli.
Cały i od razu, żeby też nie zasechł.
No.
Zaschnięty ser, naprawdę nie życzę tego nikomu, nawet najgorszemu wrogowi. Ale fascynuje mnie ten talerz, który tam jest.
Ten leżący.
Tak, ponieważ, bo wiesz, on będzie cały pełen tej brudnej wody.
To jest jakaś zbrodnia.
Prawo grawitacji, woda spada w dół, więc nie odpłynie ta woda, bo ma wgłębienie talerz.
Tak.
Kiedyś tak zostawiłem pokrywkę od opakowania i było pełno brudnej wody.
A wyobraź sobie kubek?
Od razu zaparzony. <laughs> I na rano na śniadanko mężusiowi.
2 w 1.
Ciekawe, czy robił tak jakiś, wiesz, kobieta. No, jako zemsta. Dziewczyny, pomyślcie o tym. Rano, o kochanie, zrobiłam ci kawę. Jep, czarna woda ze zmywarki.
Ty czy coś sugerujesz do mnie?
Nie. Wcale. Ale mysza, słuchaj.
I co, i ten wir tak cały czas lata, przez ten cały czas nic się nie zmienia?
Ej, i on lata, ale on lata z tym płynem do zmywarek?
No właśnie, bo się wrzuca kostkę w ogóle, nie?
Tak, kostkę.
No i co z tą kostką dalej się dzieje? Ona tak cały czas jest w tej wodzie? Przecież tej wody jest strasznie dużo. A ta kostka jest taka mała.
Chyba, że to w kółko leci ta sama woda. Że jest jakby zamknięty obieg.
No a co z tymi brudnymi rzeczami?
No i na koniec może leci tylko czysta. Bo ja zawsze tak się zastanawiałem, że strasznie dużo wody.
A skąd się bierze ta woda w ogóle? <laughs>
No z Wisły. Cała woda na świecie bierze się z Wisły, dlatego Wisła czasami bidula wysycha.
Cała woda z Wisły.
Bo jest taka...
Jak zawsze jesteśmy na najgorszej pozycji.
<laughs> Tak, wiadomo.
<laughs> No kręci się cały czas.
Ale tam z góry chyba...
To jest Reliusis chyba.
To jest zakręcona, ona tu powstawała. W tej zmywarce.
Ale tam chyba z rynny takiej nad tymi talerzami widzisz rynnę? Nie, to nie jest rynna. To jest jakiś konar.
<laughs> Dlaczego w zmywarce miałaby być rynna?
Boże, to jest konar. Tam jest jakieś drzewo. Widzisz to? To na górze? Co to jest?
To jest jakaś siatka.
Sam jesteś siatką.
A my nie mamy czegoś takiego.
Nie, nie mamy.
O mój Boże.
Co?
To jest wyższa półka.
To jest wyższa półka.
My cały czas jesteśmy na niższej półce, a zmywarki mają zazwyczaj dwie półki, nie?
My jesteśmy tylko... O mój Boże.
Wow. Nie wiemy, co tam się dzieje na wyższej półce.
Powinna być druga część.
<laughs> Druga sequel.
<laughs> Sequel, naprawdę.
Mam nadzieję, że jeszcze się dowiemy. Chociaż na koniec.
Boję się. Jak tutaj tak źle wstawili ten kubek, to może tamte kubki robią na kawę rano mężom. Mówię ci, to może być jakiś trend. To jest zbyt dobre, żeby nikt na to nie wpadł. Mnie jeszcze zastanawia, że ta kamerka jest taka, nie przylepia się do niej woda.
No.
Tak na chwilę i spada.
Tak.
Jak ona to robi? Tam ktoś jest w środku i ją przemywa? Tak tylko rzucam.
Nie wiem. Nie wiem właśnie. Dziwna sprawa to jest. I w ogóle ta siatka to jest jakaś super. No, w której jest kamerka.
Która siatka? No.
To jest jakaś super siatka.
<laughs> Prawda.
Ewidentnie.
Się zmienił trochę wirek.
Na jaki?
Wydaje mi się, że teraz w innym tempie wiruje.
Szybciej?
Tak.
Też mi się wydaje trochę teraz, no. Że trochę jakby...
Rozgrzał się i wiesz.
Trochę tak, wiesz, po prostu, no, rozkręcił się.
Tak, zdecydowanie. Taki teraz już niezły świrus.
O!
O, proszę.
Zatrzymało się. No i ten talerz teraz taki mokry, zobacz. Widzisz?
Ale, o Boże, tam cały czas jest ten glutaminian, czy to masełko. Widzisz? Na tym talerzu.
I znowu to samo? To zrobiła sobie przerwę.
Dobra, żeby tak złapać powietrze.
O! I jedziemy znowu.
Jedziemy. No dobra.
Czyli to tak działa?
No. Szczerze, liczyłem na większe fajerwerki.
Nigdy się nie zapełnia. I czy będą fajerwerki w środku?
Na przykład Katy Perry będzie.
To może następnym razem.
Jak zrobią sequel,
Jak zrobią sequel. Ja muszę się dowiedzieć, co jest na górnej półce. Jeżeli ktoś z was wie, dajcie znać nam, proszę.
to dajcie znać, bo nas to naprawdę ciekawi. I zachęcamy Was też jeszcze raz do korzystania z Letyshops, który jest partnerem tego odcinka, za co bardzo dziękujemy i życzymy Wam samych udanych zmywań, takie jak podczas tego odcinka miała właśnie ta oto mysza, która sama się wyzmywarkowała, wiesz, tak.
Jest zmywaczką. Była zmywarką po prostu.
Także dziękujemy bardzo, pozdrawiamy, buenas noches.
Pa.